Dobry wieczór. Mam nadzieję, że wszyscy są z kontraktami ok, bo musimy chyba po tym meczu, nie, kupić jeden kontrakt, ktoś ma końcówkę.
Tak, no to by się przydało pewnie, jak zwykle.
Chyba że na ławie usiądzie na chwilę, nie widać. Dobra.
Druga opcja dzisiaj w planach jest
Wszystko ok. Dobrze, dzisiaj robimy właśnie, dzisiaj robimy wyzwania, zadania menadżera.
wyzwanie.
Brakuje nam 4. Zastosuj kartę morale. Zmień strój, zmień piłkę, zmień herb, zmień stadion, rozegraj pierwszy mecz turnieju, rzuć wyzwanie drużynie tygodnia, wystaw zawodnika na sprzedaż. No, to może zaczniemy od wystawienia zawodnika na sprzedaż, to brzmi najlepiej.
Aż dziwne, że takich rzeczy nie robiliśmy jeszcze.
Stawimy któregoś z tych gnojków. To jest najsłabszy. McClure.
Biedny.
Szybka aukcja. Cena wywoławcza 150, cena kupu kup teraz 200.
Dawaj, trzeba zarobić trochę na nim.
Jeee, zadanie wykonane. Jeee, dobrze nam idzie. Next. Aha, jeszcze te morale trzeba ten, to zobaczymy, kto ma najgorsze, bo jedną kartę morale chyba mamy.
Cholernie trudno.
Morale wysokie, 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 wysokie. Może zobaczymy tych złotych.
No, na złoty.
Średnie, średnie, wysokie, wysokie, średnie, wysokie. Ma ktoś niskie? Średnie. Może damy temu.
O, ten mam Fernando, no.
Feyenoordowi. Dobrze. Działania. Użyj karty jednorazowej. Mamy jeszcze morale? Leczenie. Nie mamy morale.
Trzeba kupić, ale nie mam kasy.
No nie ma kasy. No to musimy rzucić wyzwanie drużynie miesiąca.
Tygodnia.
Tygodnia. Rzucamy wyzwanie drużynie tygodnia. Dodatkowe monety. Wyzwanie.
Nie no.
A, mamy 50 ten. Wyzwań do ogarnięcia.
Trochę to potrwa.
Wyjść skład! O!
Dobre to jest.
Ultimate?
<laughs> Ja zamknę oczy.
Zawodowiec?
<laughs> Możemy grać.
Zawodowiec? Tak, żeby zobaczyć, jak to wygląda. Nie?
Dawaj, no. O Boże, wciskam go. Płacz.
I moją umiejętność strzelania karnych. Not bad.
Kurde, w końcu trafiłeś.
Dobra, to będzie bolało, więc nie śmiejcie się.
Rodrigo. Dobrze, że to drużyna tygodnia, nie człowiek tygodnia.
Człowiek tygodnia. Zygmunt Heisel.
Oj, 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 oj.
No, Tomek, ty jesteś naszym człowiekiem tygodnia, więc...
No właśnie.
Nabiłem stat.
Tak, to własny
<laughs> No właśnie.
No, najlepsze jest to, że trzymałem tam drugą stronę, gdzie był koleś.
przechwyt. Pomyłka mogła zakończyć się utratą bramki.
O, lam.
No.
Czy to wykorzysta? Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Brama, brama.
Świetna obrona.
Kurde.
No, bramkarz tygodnia, nie?
<laughs> A no tak. To by wiele tłumaczyło.
Suarez, no, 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 Suarez, nie rób mi tego.
Stracił równowagę po odebraniu piłki, no ale nie, utrzymał się na nogach.
O fuck, wychodzi czysto.
Ach, jeszcze nie przegrywamy, jeszcze nie. Not today, terrorist. O, Fernando, widać, że morale słabe. No ale jeszcze zdążył mi się załapać.
Czy to wykorzysta?
No. Trzymam.
Uderza.
Uff.
Aj, nie ma
Dobrze są.
O, ta klasa światowa.
Tylko jedną nogę, wtedy trzeba szukać
Tak, tak.
Dobrze, że zbliżyliśmy się już tyle razy do bramki, nie?
okazji do strzelania mocniej.
Ależ.
Już blisko pola karnego. Podanie w pole karne.
Ja pierdzielę, jeszcze wyjął.
I będziemy mieli rzut rożny.
Znaczy był i podał i wiesz, i go ściął kogoś.
Ależ precyzja, niesamowite zagranie.
Chyba spalony, no może nie.
Nie ma. Sędzia nie puszcza takich rzeczy.
Dobre podanie. Powstrzymani.
Co to Tomek to puści do tyłu, why not?
Jest okazja. Aj, centymetry od Cardozo. Blisko pole karne. Ładna akcja.
Really?
God damn.
Fernando.
O! <laughs> Co to było?
Really? Drużyna tygodnia, kurwa.
O, leży.
No, będzie gol?
No nie!
I gol.
No to jest żart!
No, myślę, że po tym wejściu
To jest kurwa żart.
Wpadł do bramki przecież.
No wpadło do bramki.
będzie mógł kontynuować gry.
Ja pierdolę.
Fatalne rzeczywiście było to zagranie.
No no nie, no no.
Ale nas w chuja robią.
Drużyna tygodnia, nie? Oh my god, jakie to było lame.
Mają wtyki.
A więc mamy zmianę.
Dzięki. Dzięki, daj, daj.
Dzięki, że nam oddasz piłkę, dzięki za fair play, nie?
Fair play. <laughs> I jeszcze ten koleś stał i strzelił bramkę, nie?
Tak.
O, dzięki. No mać.
Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
No.
Dobra okazja.
Nasz. Czekaj, zmiana. Bo dlatego.
A, wymęczeni są już. To jeszcze drugiego trzeba zmienić.
Może niech jeszcze gra. Bo nie mamy na kogo wymieniać już. Drużyna tygodnia to.
Teraz Łukasz Podolski.
Ciekawe, czy jest coś takiego jak szczęście przy drużynie tygodnia, nie?
W drużynie tygodnia.
Suarez.
100%.
Ta piłka im przechodzi.
Oczywiście faul? Żółtego? No, nie było.
No nie ma to. Może to wyłączone.
Dobrze podał.
Wyłączone faule.
No tak to wyglądało, że nawet gwizdka nie było, to się kwalifikowało na gwizdkę.
Ależ walka o piłkę. No strzela! Kapitalnie bramkarz.
Przez słupek przeleciało.
I walczyli rzut rożny.
Drużyna tygodnia.
Strzał głową. Ale kiepsko główkowo.
Ja pierdzielę, no cały czas mam...
Oni wszystko biorą, nie?
Nie był przygotowany na tę sytuację.
Wszystkie główki wygrywają jak na razie. No ja jedną wygrałem. Okej, drugą.
No. <laughs> Zaskoczył się.
Średnio domu.
Dobrze dograł. Blisko już do bramki. Jest szansa.
Ja.
A
No, Tomek, nawet na zawodowcu nam nie idzie. Chyba musimy się przenieść na amatora. Gdzieś tam górą, ale spoko.
1-0. Koniec pierwszej części spotkania.
A, fan, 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 fan.
Bardzo ważny moment to Wydawało się, że już go minął, a tymczasem zdołał odzyskać piłkę.
Ej.
Ryzykownie, ale udanie.
Panie Debe, kurwa, nienawidzę cię, Debe.
Piłka trafia do przeciwników.
O Jezu, miałeś tyle czasu, Tomek, trzeba było biec, przecież
Czy uderzenie?
miałeś całe miejsce, miałeś całą połowę dla siebie.
Kapitalnie to zrobił.
No ale widziałem, że tam w miarę wychodzisz dobrze.
Będziemy mieli teraz.
No ale dwóch mnie tam kryło, no.
Czy to wykorzysta? Świetnie. Będzie strzelał? Obronił, ale złapał, piłka w grze.
O ja pierdzie.
Nie wiem, co tam się stało. No to nie wchodź, kurwa, tam gdzie ja biegnę. O, stało.
No jest.
Kurwa mać, Tomek. Nie dość, że zabrałeś piłkę, kurwa mi, to jeszcze
Chciałem przebiec naokoło.
Ndubena.
spierdoliłeś jej podanie, no.
Z poświęceniem świetna, pewna interwencja.
Jak wychodziliśmy z kontrą.
Jęk zawodu kibiców rywali.
No i kurwa za karę. Będę cię glebił za każdym razem. I w rzeczywistym życiu też.
<laughs> Jeszcze kosa w żabie. <laughs>
No, przy piłce jeden z najgroźniejszych napastników potrafi wykorzystywać sytuację.
Tak, cierpliwości, cierpliwości.
Spójrzmy.
On kiedyś umrze.
Cardozo.
Sum.
No, już blisko pole karne. Ładne podanie. Zdecydował się na strzał.
O.
No fucking really, kurwa no!
Piłka wraca na
O kurwa, jeszcze mu podał.
Zmiany. No ja pierdolę, kurwa. Tylko że no niepotrzebnie nie gramy, no. No sorry. Nie interesuje, pokończył się.
Dałem można.
boisko.
Zmiana taktyki, walka.
No nie możemy, bo mamy jej drużynę no pod tą jej taktyką. Całą.
Fernando ma do kogo podać. Jest w środku partner. Czy to szansa! Nie wierzę! Poza bramkę.
Really drużyna tygodnia, kurwa, ten najważniejsze, że nie musimy wygrać, tylko że nie będziemy mieć żadnych monet, a kontrakty się kończą.
Przestrzelił. Było przecież fantastyczne. Trener wprowadza.
Kurwa, na takim chujowym jej poziomie przegrać, kurwa.
Ładnie dograł. Ryzykował, ale się udało. Brawo!
Zajebiste było to, że trzymałem, żeby w biegu przyjął, to oczywiście nie przyjął w biegu, to przyjął w miejscu i się zatrzymał.
Zdecydowanie. Dobiegł końca.
Good GG, Tomek, GG.
Tylko zapomnieć.
I teraz się zaczynają, Tomek, schody przez to. Mamy 118 monet i pewnie połowa składu jest bez kontraktu. No nie, czy nie zabierają im kontraktu. O, może to tylko online. Dobra, czekaj, zobaczmy, kto jest zmęczony i zmieńmy ich. A, poczekaj, co teraz? A, bo musimy jeszcze zagrać turniej. Mecz turniejowy jakiś, czekaj, co tam jeszcze jest? Aha, musimy kupić kartę morale, kartę stroju, piłku, herbu i stadionu.
Strój, piłka, herb. No tak, ale
No nie mamy tego. Pierwszy mecz i w turnieju musimy zagrać.
to turniej możemy teraz.
Rozpocznij dowolny turniej, tak. Morale tego wszystkiego nie mamy. A może złoty puchar. Co to na to?
1000 monet.
No to kontrakt już będzie.
No i wygramy. O, może zagrać.
Się czasami swoimi prawami.
Tak nas.
W meczach ligowych można stosować.
Strzelmy 3 bramki i do domu.
Nice.
Tak się szybciej to by było.
Znakomicie ze skrzydła. Piłka wychodzi na aut bramkowy
Boże, nie wiem, nic nie wchodzi dzisiaj nimi.
Chyba po jego dyńce poszło.
i będzie
O.
Nie, właśnie nie wiem czemu, kurwa, w tamtym i w tym meczu po prostu nic nie wchodzi, kurwa, kompletnie.
wznowienie od bramki.
Żaden strzał, kurwa, nie był celny.
Otamendi.
Oprócz tego, którego nam nie uznali, nie?
No, może być groźnie. Oddaje strzał.
No.
Po raz pierwszy
No, w końcu weszło.
I to ten, któremu nie uznali w poprzednim.
Ale fajnie.
1-0.
Zdrowie, jak to ktoś zauważył, palipo.
To był ich pierwszy strzał na bramkę rywali i piłka od razu wylądowała w bramce.
No, jak się cieszył.
Znakomite dośrodkowanie, prosto do napastnika.
Spodziewałem się, że koleś zagra w innym momencie niż to zrobił, ale...
Piłka w bramce po raz pierwszy dopiero w 13. minucie spotkania. Czy to wykorzysta?
Tak, tak.
Niezwykle niebezpieczna sytuacja. No, dobra okazja będzie. Dobra gra obronna.
Spokojnie.
No właśnie, Tomek, jak jesteś i przy piłce, to... Ty chuju.
Ryzykowna, ale udana interwencja.
Złamany chuju. Nie.
Majuba.
A! V!
Mogą kontratakować.
A, jakie odegranie.
Rewelacyjnie dośrodkował.
Oh my god! Oh, fuck.
Kurde mać.
Rozbity ten atak.
Czemu dam się tam przepchnąć?
O, ładnie. Really?
To
<laughs>
Dziwne, że ten, nie strzeliliśmy w tym momencie.
już koniec meczu dla tego zawodnika.
No właśnie, dziwne, że nie było bramki.
Nie wiadomo, czy to jest poważna kontuzja.
O, gdzie jest nasz?
Wygląda na razie groźnie. A więc mamy zmianę.
Skąd wiedziałem, że tam pola? Mam środek.
Brawo za to podanie. Centra w pole karne. Będzie niebezpiecznie.
O, karate.
Mimo że był naciskany, kapitan.
No kurwa, really? Co się kurwa dzieje?
Jestem, czy po tym brutalnym wejściu będzie mógł kontynuować grę.
Mecz kontuzji się robi. Pewnie to ten mocno zmęczony, nie? Bo nie zmieniliśmy, nie?
Chyba nie.
Wszyscy są zmęczeni, co mam?
Pechowo kończy się dla niego ten mecz. Tulio de Melo. Jest teraz atakowany, próbuje mu zabrać piłkę.
No, my god.
Czy to wykorzysta?
Mój...
Ma trochę wolnego miejsca do oddania strzału.
Pięknie puściłeś krycie.
Tak jest, piękna bramka dająca nadzieję, bo
Nie no, ty zszedłeś stamtąd z góry.
No, będzie gol! Zawodnik nie może podnieść się z boiska, ma problem z mięśniem.
Fuck.
Sędzia kończy pierwszą połowę, remis 1-1.
Tak kurwa, nie wiem co zrobić z tą piłką.
Oh my god.
Koniec pierwszej części spotkania i mamy
<laughs> Jeden strzał i gol.
No kurwa, się pozmieniałem.
podanie. Pogubił się obrońca. Znakomita sytuacja.
No.
Będzie strzelał.
Chyba nie zdobędziemy dzisiaj żadnych monet.
Tego prowadzenie.
Może zejdźmy jednak na amatora, co?
Fernando.
Jednak potrafię gwizdać na naszą korzyść.
Teraz, no jak już wiedzą, że jest po meczu, to z miłą chęcią pogwizdają. No.
Ładna akcja. Świetnie urwał. Zdecydował się na strzał.
Jest.
I znowu remis, proszę Państwa.
Druga bramka jego dziś.
Fernando.
Robocik! No idź robocik.
Nie potrafi teraz rzut rożny.
Strzał. Wiedziałem, że już więcej nic nie zdziałamy praktycznie.
Kurde.
Spanikował, ale udało mu się wybić tę piłkę. Kalu. Strata i przy piłce rywale. Ach, kapitalne Jest okazja!
Yes!
Opa.
Remis jest historią. Ten gol daje im prowadzenie.
Cardozo. W końcu Cardozo znowu nas ratuje.
Bardzo ładnie rozegrali tę akcję.
Obrona, obrona.
<laughs> Defense! Defense!
Dawaj teraz samych obrońców.
Ultra defensywny.
Autobus.
Mourinho, gdzie jest Mourinho, jak jest potrzebny?
No proszę, niespodzianka.
Sporo terenów dziś oglądaliśmy. Spotkanie kończy się wynikiem 3-2.
Cardozo bohater meczu. O, już dostaliśmy monetę.
Niesamowite spotkanie i wygrana w pięknym.
Kolejne wyzwanie skończone. Zobaczymy, czy kończą się też w tym kontrakty. W takim razie gramy teraz FC Puerto. Fajnie, że Barcelona odpadła z Arsenalem.
<laughs> Ładny surprise.
O, a jak?
Twoich zawodników jest
Czyli kończą się kontrakt. I kontuzja jeszcze tutaj.
Kurde.
Wybierz zaznaczonego zawodnika i wyświetl listę możliwych działań.
Wyjdź samuczka, spierdalaj. Ten. Zmienimy sobie tutaj. Rodrigo nie ma kontraktu. Rogers. Zaraz zobaczymy.
Zapraszamy.
Przejdźmy na razie ten.
<laughs> Tak.
Włodzimierz Szaranowicz.
Do boju.
Razem będziemy mogą kontratakować.
Pięknie.
Teraz zmieńcie, zmieńcie, zmieńcie.
Co wymyśli, żeby nie stracić piłki? No niestety rywale
Goście tam kurde
No
przerwali ten
przycisnęli.
właśnie dwóch.
kontratak.
<laughs> Jeszcze tam mnie zdeptali, ty.
Czy tam gwałt był chyba nawet.
No wyraźnie arbiter pokazuje, że będzie ostrożny.
O! Ach. Kurwa, myślałem, że Ronaldo chciałem zejść.
Fernando
O, Fernando to też nasz.
oddał piłkę. Czy to...
No strzał.
No strzał!
Yes!
Ach, szybka, ładna akcja.
Brawo!
Fernando dla Porto. <laughs>
Martins.
To się wytnie, co powiedziałeś.
Nie. <laughs> Dobrze. O, kurwa.
Dobrze.
Świetnie minął teraz obronę. Cardozo!
Tyn, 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 tyn.
<laughs> Czekasz. Tak.
Ja myślałem, że dasz górą do tego, który tam wbiegł dalej.
Pierwsza i nie ostatnia w ich wykonaniu. To jest gwiazda.
Chciałem po ziemi, nie górą. Do tamtego murzyna właśnie.
Prawdziwa, która potrafi jeszcze to udowodnić zespole.
Tylko oczywiście za słabo. A dobrze, że ten środek Cardozo był.
<laughs> Jak Benzema tak.
Ładnie defensywnie, czekaj, zmienimy zmęczonych. Wykorzystamy te mecze, żeby trochę sobie wypoczęli sobie niektórzy. Fernando.
Kontrakty im trochę nadmierz.
No, kurwa, no ale i tak muszę kiedyś wypocząć, nie?
Aha, no tak, bo zaraz kontuzja ich złapie.
A gramy tu po to, żeby na kontrakty zdobyć, nie?
Damy bramki, szkoda tylko, że strzela je jeden zespół.
Taki smutny. Ja? Ja? Dlaczego ja? Kurwa, on powinien grać.
Ja Ksiango? Jak nie, ja nie Ksiango, ja Fernando!
Ja chcę stać tutaj.
Fernando!
Aż dwóch zawodników przy piłce napastnik, znany z tego, że zawsze
No tak, ale to nie są...
No to są stracone piłki, no.
wykorzystuje okazje, które się nadarzą. Muszą go pilnować. Ale szok! Uderzenie, piłka w siatce.
No. Przynajmniej już wykorzystujesz, jak kurwa masz 2 km na godzinę prędkości, bramkarz stoi kurwa sam.
Powtórka najlepiej przekonuje, że są dziś nie do powstrzymania.
Nie wiadomo. No. Teraz finał czy półfinał się pogubiłem.
Finał.
Wygrali ćwierćfinał. I celują
Ćwierćfinał i wygraliśmy. No dobrze, teraz jest i półfinał za pięknej Marsylia.
wyższą stawkę i
No i Rodgers przyjął, no.
Aha, to ci, dobra, <laughs> do drugiej strony.
zapewne obie drużyny doskonale zdają sobie z tego sprawę. Awans do półfinału to jest osiągnięcie.
Amfelifinato, kurwa, nazwisko ciężkie.
Oni mają tego świadomość.
Shiru.
Kurwa, nie do niego, jakim sposobem?
Poświęceniem świetna, pewna interwencja, jęk zawodu kibiców rywali.
Jest chujowym może graczem?
To możliwe.
Albo steruje nim chujowy koleś?
Oto było! Piękne uderzenie.
No kurwa, really? No ja pierdolę, no co teraz? Ja mam klątwę Tomka.
Dostrzegł partnera.
<laughs> Klątwa Tomek.
I tak, i to już ma swoje imię, kurwa.
To tak to się nazywa.
Arbiter nie mógł zdecydować inaczej.
O.
<laughs> Klątwa Tomek.
Wyraźny offside.
Kurwa, to już trzeci słupek dzisiaj mam.
O kurwa.
Balbuena.
No nie wiem, jak odpadniemy w półfinale, to się wkurwię.
Bardzo dobra decyzja, zgodna z duchem gry.
No czemu się zatrzymałeś?
Czy to wykorzysta?
Ja pierdzielę.
Uderzenie?
No odpadniemy w półfinale.
Zdobywają bramkę.
No, trudno.
GG. No trudno, oni miały ile? Dwa strzały?
Rozczarowani, bo walka o awans do finału nie powiodła się.
No, ale do półfinału doszliśmy.
Czasami trzeba uznać wyższość rywali.
Kurwa, Tomek, to nie jest world class, to jest kurwa chujowy komputer, kurwa, więc nie wiem, czy to jest jej powód do szczęścia, kurwa.
Cóż za niesamowity mecz. Myślę, że na długo zapadnie nam w pamięć.
No, ale 1400 monet jest, nie?
Mam chyba 3 te, więc zobaczymy, komu trzeba. Pereira. Rodrigo.
Tam jeszcze jeden złoty miał już chyba czerwony.
Tak, a mam jeszcze jeden kontrakt, będzie na zapas.
Zajebiście.
Trochę też i staminę i jej budowaliśmy.
To możemy potem jeszcze przy okazji teraz kasę zebrać. Jak się uda cokolwiek. Na te pozostałe te wyzwania, nie?
Tak.